Cześć! Dziś zajmiemy się kadrowaniem obiektów w innych obiektach o różnych kształtach. Czym w ogóle jest kadrowanie i po co to robić? Zatem kadrowanie to nic innego jak wpisywanie obiektu w obiekt. Zazwyczaj wykonuje się ten zabieg, gdy chcemy przyciąć jakiś element, ale pozostawiając go w całości, czyli ukrywając tylko jego określone fragmenty. To taka furtka, gdy w przyszłości stwierdzimy, że jednak chcemy innego układu. Wtedy bez problemu możemy wydobyć wpisany obiekt lub zmodyfikować go bezpośrednio w kadrze. Dodajmy dowolny obiekt. Niech to będzie pięciokąt. Aby wykadrować, zaznaczamy obiekt, który ma być wpisany w inny. Wchodzimy w menu Efekty, w szybkie kadrowanie i wybieramy Umieść w kadrze. Pojawi nam się taka czarna strzałeczka. Nią musimy najechać na obiekt, do którego ma zostać ten obraz wpisany. Następnie klikamy lewy przycisk myszy i następuje wpisanie obiektu w obiekt. Taki obiekt wpisany możemy wydobyć z naszego kadru, klikając prawym przyciskiem myszy, wybierając wydobądź zawartość. Dodatkowo możemy poddać go modyfikacji wewnątrz kadru. Klikamy edytuj zawartość kadru. Następnie możemy go dowolnie tutaj przestawiać, pomniejszać, modyfikować. Aby wyjść z trybu edycji, najeżdżamy w lewym dolnym rogu zakończ edycję obiektu, co przeniesie nas do pola roboczego. Funkcjonalność ta jest szczególnie przydatna, gdy projektujemy coś skomplikowanego lub coś o tym samym wzorze tła. Na przykład wizytówka o identycznym wyglądzie dla pracowników tej samej firmy. Taka wizytówka różni się zazwyczaj tylko danymi pracowników. Natomiast dane firmy oraz układ tła pozostają bez zmian. Zatem stałe elementy tła możemy wrzucić w odpowiedniej wielkości ramkę, natomiast elementy, które powinny pozostać edytowalne, mogą pozostać poza kadrem, aby dostęp do nich nie był utrudniony. Szybkie kadrowanie przydaje się również, gdy chcemy e, nadać jakiś ciekawy efekt na tekst. Przygotowałem tutaj teksturkę szczotkowanego dibondu. Tekstura jest do pobrania na stronie internetowej kursu w w w kropka kurs grafiki kropka com. Zaznaczamy teksturę, wybieramy szybkie kadrowanie, no i wrzucamy kadr w tekst. Jak widać, kolor czarny zmienił się nam na kolor tekstury.
Kombinując z kadrowaniem możemy osiągnąć ciekawe efekty. Minusem rozwiązania jest fakt, iż jeśli ładujemy w grupę obiektów, tak jak w przypadku tego tekstu, rozdzielając je, niestety to, co wrzuciliśmy w kadr, powiela się i ląduje w każdym z powstałych po rozdzieleniu obiektów. Zatem kadrując zdjęcie w tekst składający się z ciągu dziesięciu liter, da nam po rozłączeniu dziesięć obiektów z dziesięcioma zawartościami kadru. Jeśli wrzucamy w kadr bitmapę, pamiętajmy, aby ją maksymalnie zoptymalizować w celu uniknięcia nieprzyjemności z ogromną wagą pliku przy zapisywaniu lub w ogóle zawieszeniu się programu w przypadku słabszego komputera. Ok, wiemy, co to jest szybkie kadrowanie, wiemy, jak działa i poznaliśmy przykład stosowania szybkiego kadrowania. Warto też wspomnieć, że program daje nam możliwość zmiany sposobu wpisywania kadru w obiekt. Ja aktualnie mam ustawione kadrowanie tak, aby z automatu kadrowany obiekt został wyśrodkowany. Wchodząc do menu narzędzia, opcje, wybierając edytuj, odznaczając pozycję automatycznie wyśrodkuj zawartość w nowych, szybkich kadrów, klikając OK, w tej chwili możemy sobie przed kadrowaniem ustawić obiekt tak, jakbyśmy chcieli, aby po wpisaniu w kadr zajmował on taką pozycję. Następnie możemy go wkadrować, no i on będzie w tej pozycji, w którą, którą ustawiliśmy przed kadrowaniem. Możemy go przesunąć troszeczkę wyżej i trochę w bok dla lepszego zobrazowania i pozostał w tej samej pozycji. Jeszcze raz włączmy ze środkowaniem kadrowanie. Opcję, edytuj, zaznaczamy automatyczne wyśrodkowanie, wydobądź. Możemy odstawić na bok, szybkie kadrowanie umieść w kadrze i zdjęcie zostało wyśrodkowane. Kolejną rzeczą jest modyfikacja zawartości poprzez modyfikację kształtu lub pozycji samej ramki. Klikając prawym przyciskiem myszy wybieramy zablokuj zawartość szybkiego kadru i w tej chwili możemy przestawiać ramkę lub też modyfikować jej kształt na dowolny sposób. Jeśli chcemy znów, aby kadr i ramka były zespolone, powtarzamy kroki i wybieramy zablokuj w szybkim kadrze. Obiekt jest zablokowany w kadrze. Zapraszam do komentowania, oceniania i oglądania innych odcinków.